Witajcie kochani. Dzisiaj Kam-An na weekend zaprasza Was na spacer po Jaworznie, dzielnicy Stara Huta, a dokładniej po Parku Angielskim. Ten park angielski powstał w miejscu dawnej hałdy kopalni Piłsudski. Pięknie zrekultywowany teren teraz jest miejscem relaksu, odpoczynku, zabawy. Zobaczymy, co nam ten park może zaoferować. Tutaj mamy trasę Aleję Srebrną, mamy Aleję Lipową, Aleję Widokową. Tutaj mamy tablicę informacyjną. Dalej mamy plan parku i regulamin. No, idziemy zobaczyć, co w tym parku jest. Tutaj taka górka i muszę Wam się przyznać, że dwa lata temu, jak był taki atak zimy dwudniowy, to tutaj na jabłuszku zjeżdżałam. Ale po ciemku, żeby mnie nikt nie widział. I tutaj taka aleja prowadzi nas. Mówię właśnie, że po ciemku, no bo niestety park nie ma oświetlenia. Aczkolwiek jak śnieg spadnie, to z okolicznych tutaj oświetleń i lamp jest na tyle widoczności, że można trochę pospacerować. Szału nie ma, ale źle też nie. No dobra, wrócę do Was, jak coś fajnego będzie. No i kochani, doczłapałam się do końca tej alei i tutaj mamy takie miejsce rekreacji. Jest altana z ławeczkami. Taka fajna, właśnie w stylu angielskim. Są takie stoliki piknikowe, miejsce, gdzie można sobie rower zabezpieczyć. No i tutaj mamy taki ciekawy twór skalny. Zobaczymy, co to jest.
No, co to jest? Taki trochę jak pumeks. Hmm. No ciekawe. Takie bardzo ciekawe. Tutaj taka dziura. Gdzie tam są jakieś takie przestrzenie. Hmm. To chyba są jakieś skały, które były skałami płonnymi w kopalni. Albo jakiś żużel. Nie wiem, jak ktoś ma pomysł, co to mogą być za skały, to piszcie w komentarzach. No dobra. Idziemy dalej. A teraz udajemy się do tamtych schodów i zobaczymy, co tam piętro wyżej na nas czeka. No, idziemy tymi schodami do góry. Zobaczymy, co nam się tutaj wyłoni. Patrzcie. Taki fajny plac. I tutaj mamy taką romantyczną ławeczkę pod pergolą. Tam mamy kolejną altankę. No i kochani, jesteśmy w Jaworznie. W związku z tym dziki zapisały się tutaj już w krajobraz naturalny, miejski. I tutaj mamy ślady ich bytowania. No i tu można sobie taką pętlę zrobić. I tutaj mamy nawet latarnię. Tylko nie wiem, z której strony tutaj przyjść po ciemku, żeby dotrzeć do tego oświetlonego terenu.
No i popatrzcie, tutaj mamy biblioteczkę plenerową. Można sobie tutaj otworzyć i poczytać. Widzę, że same harlekiny. Dobra. No i tutaj mamy następną taką strefę piknikową. Stoliki piknikowe. Ale tam dalej nam się już coś innego wyłania. Że tutaj mamy jakieś urządzenia do ćwiczeń. Jakąś taką ścieżkę zdrowia. Patrzcie. Tutaj mamy jakiś plac zabaw. No i można sobie w kółko i krzyżyk pograć. Kręci się i wygrałam. Także fajnie tak ukryty. A tu jeszcze sobie wyjdziemy na drogę. Ponieważ na początku Wam mówiłam, że jesteśmy na terenie po hałdzie, zrewitalizowanej hałdzie kopalni Piłsudski. I tam widzimy szyb z tej kopalni. Widzimy? Widzimy. To jest najprawdopodobniej szyb Helena. W ogóle cały ten obszar znajduje się pomiędzy dwoma jaworzańskimi kopalniami. Z tamtej strony, przed chwilą Wam pokazywałam, mamy kopalnię Piłsudski. Natomiast tam za tymi drzewami przed nami mamy kopalnię Sobieski.
Także teren mocno przemysłowy, a pośrodku taka enklawa zieleni. No idziemy zobaczyć dalej, co nam ten park oferuje. I skręcamy sobie w Aleję Wrzosową. I widzicie, że tutaj niby to jest park, ale tak mocno e, dziko zostawiony. Także tutaj bytują różnego rodzaju zwierzaczki. Oczywiście nasze dziki, o których już było wcześniej, ale można tutaj spotkać też sarenki. Zresztą tutaj mamy jabłuszka dzikie, także mają po co tu przyjść, coś sobie zjeść. No a tam w głębi mamy jakieś domki dla zwierzątek albo paśniki. Nie wiem, może za chwilę się uda nam tam dojść. Spróbujemy tędy. Co tutaj jest? Że fajnie tak blisko przyrody. Aha, już chyba wiem, co to jest. To będzie domek dla owadów. Tak, to będzie domek dla owadów. No. Patrzcie, jak fajnie zrobione. A tutaj mamy takie kopy liści i informacje. Tu śpi jeż. Zachowaj ciszę. No i wróciliśmy na tą naszą pętlę. Już jesteśmy ponad połowie, ale widzę, że tam na dole coś nowego powstaje. Coś tam będzie i mamy jakieś sprzęty budowlane. No i tutaj się ta pętelkę już może zostawimy. Odbijemy sobie w tę stronę.
I tutaj na dole mamy wybieg dla psów. Ale o tym wybiegu będzie w osobnym materiale. Teraz go tylko tak z góry Wam pokażę. No i kochani, pomału zmierzamy ku wyjściu. Park jest taki mocno naturalny. Troszeczkę jest udogodnień, ale generalnie jest mało ludzi. Cisza, spokój. Także można sobie tutaj trochę odpocząć. A ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was, Kam-An na weekend. Zostawcie po sobie jakiś ślad. Pozdrawiam, pa!